Z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj Renegade po raz kolejny na kanale, tym razem nie ja za sterami tego pojazdu. Od ostatniego materiału Renegatem nie grałem, a co za tym idzie, nie mam jeszcze wbitej odznaki mistrzowskiej asa pancernego, ale jak dostaję takie powtórki jak ta czy druga, którą Wam pokażę, to dochodzę do wniosku, że chyba wbicie tego asa pancernego nie będzie aż tak proste, bo naprawdę na tym Renegacie, który był nagrodą za maraton, ludzie kręcą konkretne wyniki. Dzisiaj pokażę Wam dwie bitwy, dwa różne podejścia ale do gry tym czołgiem, ale podejścia, które mają miejsce i wydaje mi się, że nie należy udawać, że czegoś takiego po prostu nie ma. Pierwsza bitwa to bitwa na mapie Malinówka za sterami Killstealer z klanu Chai. Nie wiem, czy Killstealer nie zmieniał klanu, nie będę wnikał. Killstealera bitewkę już u siebie pokazywałem, z tego co kojarzę. Bardzo dobre losowanie. Dlaczego? Mamy tutaj losowanie na szóste tiery, nie, przepraszam, na siódme tiery. Kretyn ze mnie. Ósemki i siódemki na mapie Malinówka, ale nie ma artylerii, a co za tym idzie takim czołgiem, jakim jest Renegade, czołgiem z mocną wieżą, oczywiście wielkim weak spotem na tej wieży, no ale mimo wszystko można przyjechać na Malinówkę, na Malinówce na górkę i spróbować tam zagrać. Zobaczcie, jaki tutaj cwaniak w Leo chciał się skitrać w tych krzaczorkach, ale nasz bohater, skracając dystans do tej miejscówki, i tak go wyspotował, teraz go dobija. Darowałem Wam oglądanie, jak Killstealer przez ponad minutę jechał pod tą górkę, bo to po prostu szkoda Waszego czasu. Nic się nie działo, zwłaszcza że też chcę pokazać Wam jeszcze jedną bitwę. Tutaj mamy ciekawą właśnie agresywną taktykę przy takim losowaniu. Jedziemy na górkę, zajmujemy miejscówkę przy wiatraku i o dziwo gramy na side scrapa, a nie na póki co na depresję armaty. I na tego side scrapa nasz bohater gra bardzo dobrze, wydoił całą KW trójkę. I tutaj Killstealer ma, powiedzmy, w miarę normalny rozkład amunicji, jeśli popatrzymy na czołgi premium ósmotierowe, czyli ma apeki, ma troszkę APCR-ów, przypominam, penetracja na pociskach zwykłym na tym pojeździe jest dobra, to jest 226 peny średniej, na goldzie 255, więc też nie najgorzej, chociaż oczywiście no, nie jest to pena na poziomie 270, więc też o tym należy pamiętać. No i oczywiście APCR-y. Mamy 3 do 1, przed nami dwie V-ki P, jedna drzewkowa, druga ta, która jest przed nami, to jest Mauerbrecher bez malowania. No i już mamy 4 do 1, 5 do 1, 1800 uszkodzeń zrobionych, teraz 2164, więc zwiastuje to nam dość łatwą i jednostronną bitwę, więc no na razie wynik Killstealera jest po prostu ok.
Ale wydawać by się mogło, że przy takiej przewadze, no kiedy tutaj nastrzelać. Ale już, jak zwróciliście zapewne uwagę, dwa czołgi nam padły, zrobiło się 5 do 3. My robimy kolejne uszkodzenia, przekraczamy 2,5 tysiąca właśnie uszkodzeń i znowu na side scrapie. Tutaj wszystko praktycznie łapane na gąskę, cały czas mamy full hapsów, a zablokowane już 1640 tych uszkodzeń. Kill Stealer uparł się, żeby przebijać tą fałkę po no dość dużym weak spocie. Oczywiście do tego dochodzą pewne kąty, pewne różnice tutaj terenu. Widzimy, że na pomarańczowo te poliki wieży się świeciły niby weak spot, ten cycoch na górze na zielono, ale jeszcze trzeba też w niego trafić, a działo niekoniecznie chce się nas słuchać, mimo że ta odległość nie jest jakaś bardzo, bardzo duża. Ja myślę, że tutaj, znaczy ja na miejscu Killstealera powiem szczerze, że już dawno bym załadował amunicję premium i po prostu pruł tą fałkę tak, żeby dobić. Nasz bohater stwierdził, że tak robić nie będzie. Mamy 6 do 6, więc zrobiła się wyrównana sytuacja. Teraz przebicie w dolną płytę tej fałki. No i też już koleś ma troszkę tutaj na pewno problemów. Wbija się w nas mimo wszystko. Prawdopodobnie trafił nas we was, bo straciliśmy tutaj dowódcę, dostaliśmy za PCR-a. To piękno tej gry. Bliżej mieliśmy fałkę, po weak spotach nie trafialiśmy, w AT-15 weszło. Mamy jeszcze w AT-15A, przepraszam, z większej odległości. Mamy przed nami Super Hellcata, tym razem Ding. Szkoda, zostaje 6 pestek zwykłych. Już przegrywamy. Wydawać by się mogło po początku, że bitwa będzie jednostronna, bo było chyba 5 do 1, a w tym momencie jest 6 do 7, a nasz bohater już ma 4000 uszkodzeń zrobionych i cały czas jednego fraga. Na razie żadnej asysty. Też granie na side scrapa i zasłanianie tutaj swojego kadłuba za wrakami przeciwników. No Tygrys 1 wiemy, że jest dość wdzięcznym celem, bo bez problemu jesteśmy w stanie go przebijać. Nie ma on zbyt dużego pancerza, a jeżeli jeszcze odpowiednio stoimy, że nie ma na nas przestrzału, to nie może wykorzystać swojego największego atutu, czyli działa i szybkostrzelności. 7 do 8, AT-15, a na dobicie mamy przestrzał na jego tył. Czy wejdzie? Tak jest! Drugi frag na koncie. No i teraz miło by było dobić Tygrysa. Ostatni apek nam pozostał. I znowu side scrap. Mamy spota, strzał na ślepo nieudany. Super Hellcat się od nas odbił. No i już teraz przechodzimy na pociski premium. Znowu jako drużyna wyszliśmy na prowadzenie. Mamy przewagę jednej maszyny. 906 hapsów nam zostało do końca, więc jeszcze powiedzmy możemy sobie pozwolić na przyjęcie kilku strzałów. Nie wiemy gdzie... Nie, wiemy. TS5 stało dokładnie tam, gdzie i Super Hellcat w tych okolicach, więc jest skitrane w miejscówce dość charakterystycznej dla TD-ków. Część naszych czołgów próbuje szturmować bazę wroga, no ale jest tam typ 50, 9 i myślę, że typ 59 raczej z tym Leo i Super Hellcatem może sobie poradzić. Nasz Super Hellcat skrócił dystans. Killstealer zamiast dobijać Tygrysa, to strzelał w TS5. Nie wiem, czy tutaj chodziło o uszkodzenie. A, Tygrys w ogóle strzela chyba z haubicy, masakra. Nie wiem, czy tutaj prawdopodobnie chyba chodziło o to, że po prostu był przestrzał na TS5 i póki ten przestrzał był dobry, to trzeba było po prostu ją bić, bo wiemy, że jeżeli on tą dolną płytę schowa, to już z tą penetracją byłoby dużo, dużo gorzej. Super Hellcat cofa się, strzelamy w jego kierunku, nie wiadomo, co się stało z pociskiem, prawdopodobnie oberwał TS5, zresztą albo gdzieś tam ewentualnie ktoś inny. Zresztą zwróćcie uwagę po bitwie na uszkodzenia, zwróćcie uwagę na uszkodzenia, które będą pokazane oficjalnie, a które będą no, podliczone na screenach końcowych. Zresztą no tutaj kolejny strzał po zniknięciu TS5, który miał dużą szansę na to, żeby wbić się w tego TDK. Zostały właśnie 3 niszczyciele czołgów w drużynie wroga. Mamy 12 do 10. W końcu Killstealer już nie wytrzymuje i rusza. No wiadomo, że będzie ciężko wyspotować ani Burask, ani Jagdpanther nie chce podjechać. Dostajemy plombę od TS5 za 429 i zostaje nam 477 hapsów, więc już musimy uważać, bo teraz ISU i Super Hellcat no, mogą nam zrobić krzywdę. Dobrze oczywiście tutaj pomyślane zjechanie za kamieniem i żeby uniknąć oczywiście obrywania. Wiemy, że przy bazie mamy jakieś nasze czołgi, więc nic stamtąd nie powinno nas zaskoczyć. I teraz czekamy, która z naszych sojuszniczych maszyn wjedzie ewentualnie w las, podejmie ryzyko spotowania przeciwników. King Tiger praktycznie, tak jest, King Tiger, cała bitwa na full HP, no ale przy jego mobilności dojechanie do lasu jeszcze chwilkę mu zajmie, więc pytanie, czy Killstealer wytrzyma nerwowo, czy też nie. Ja myślę, że na jego miejscu bym spokojnie stał i czekał, bo o ile jeden strzał od TS5 możemy przyjąć, to jeżeli oczywiście nie polosuje mu nie wiadomo jak, to już poprawka jakiegoś innego TDK może nam zrobić krzywdę. Su skończyło Super Hellcata, jest 12 do 11. King Tiger już coraz bliżej, już tam wjeżdża w las, pojawia się Su. Dobijamy trzeci frag, 13 do 11. Nie ma spota, 5800 uszkodzeń widocznych. King Tiger przyjmuje od Super Hellcata, to na pewno był strzał. No i teraz w końcu skracamy dystans, jest TS5, ale nie patrzył się na nas, skupił się na innym przeciwniku, którego może będzie miał po prostu łatwiej przebić. My się od niego odbijaliśmy. Dobra decyzja o zmianie celowania tutaj w Super Hellcata, po prostu była lepsza pozycja i łatwiej go przebić. 6237 uszkodzeń widocznych, jest TS5, dobijamy 6383 uszkodzenia widoczne, 4 fragi, zerknijmy na screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę ten bohater nasz oczywiście uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego oraz wsparcie, stalową ścianę i dużego kolibra. Słuchajcie, tutaj chciałem zwrócić też uwagę waszą, bo nie zdawałem sobie sprawy, że aż tyle osób o tym nie wie.
Jak wrzucałem bitwę z LT432 i powiedziałem, że według tego kolegi, który mi podesłał powtórkę, według informacji od niego była to jego pierwsza bitwa, to wielu z Was, co ty pierdzielisz, on cię oszukuje, bo nie było wstążki przy MC. Moi drodzy, owszem, przy pierwszej masterce na dole jest wstążka i to widać w grze i w screenach bezpośrednich z gry. Natomiast jeżeli wrzucicie tę bitwę na wotreplays, to ta strona tego nie uwzględnia. Chociażby to była wasza pierwsza bitwa, wasza pierwsza MK, przepraszam, to tutaj na tej stronie nigdy tego zaznaczonego nie będzie. Nie ma tak już, nie ma czegoś takiego od kiedy pamiętam, od kiedy ta strona działa, więc no po prostu tak jest. Więc zanim zaczniecie poprawiać kogoś, że ktoś kłamie albo zarzucać mi, że nie zwróciłem na coś uwagi, to polecam samemu podnieść poziom swojej wiedzy, a dopiero potem poprawiać kogoś w internecie. Moi drodzy, nasz bohater uzyskał łącznie z tymi różnymi strzałami na ślepo, które tam powchodziły, 7114 uszkodzeń własnych na 8. tierze. Do tego 4 fragi i tam asysty było 150, więc niewiele. Uzyskał łącznie 1725 punktów bazowego expa. Ogromna przepaść nad resztą drużyny. Zobaczcie, kolejna TS5 ma 1700 uszkodzeń zrobionych, a nasz bohater 7114, więc naprawdę rewelacyjny wynik. 38 strzałów oddanych, 27 trafionych, 21 z penetracją, na te 7114 uszkodzeń 3639 na dystansie powyżej 300 metrów, pokonany dystans troszkę powyżej 2 kilosów, zarobione na czysto po odliczeniu wszystkich kosztów prawie 161 tysięcy kredytów razem z jakimiś rezerwami osobistymi. Expa wpadło 10 611. Dobra, Killstealer, dzięki za tą powtóreczkę, a my teraz przejdźmy do drugiej bitwy. No i mamy drugą bitwę. Normalnie pewnie tej powtórki może i bym nie pokazał, chociaż wynik jest ładny, ale że akurat tak się złożyło, że zarówno bitwa Killstealera, jak i drugiego bohatera, czyli MFF 0406, była jednego dnia do mnie przesłana i obie sobie obejrzałem, to stwierdziłem, że skoro już nagrywam jedną bitwę z Renegata, to nagranie drugiej powtórki i połączenie tego w jeden materiał to nie jest aż taki problem. Dlaczego tutaj chciałem tę bitwę pokazać? Dlatego, że wielu graczy, tak jak nasz dzisiejszy bohater, gra bardzo podobnie na Renegacie, jeśli chodzi o rozkład amunicji, to znaczy full pociski premium. Tutaj kolega nie gra, nie wiem, pod zarabianie. Był podczas wbijania trzeciej odznaki. Tą informację mam od niego. Tam miał chyba 90 ileś procent już. 255 peny, przypominam, 360 uszkodzeń na strzał, więc no często jest tak, że gracze wbijając trzecią odznakę biegłości jadą na full goldzie, bo na pewno większa penetracja ułatwia robienie uszkodzeń. To tutaj nie ma oczywiście żadnych wątpliwości. Zarówno Killstealer, jak i nasz obecny bohater grają na racjach bojowych na tym Renegacie. Tutaj mieliśmy za to troszkę inne losowanie. Owszem, dalej też są siódemki, natomiast już mamy dwie artylerie, a do tego dziewiąte tiery. U nas to obiekt 257 T95, jeśli chodzi o takie pojazdy normalne. U wroga obiekt 263 i IS-3-2. Mamy przestrzał z boku na T43, ładne losowanie za 400. W ogóle dziwny rozjazd przeciwników, że odpuszczone miasto tutaj w tych sektorach całkowicie. Dzięki temu nasz bohater skrócił sobie dystans i ma darmowe bicie na te czołgi, na te pojazdy, które były spotowane. One są poza zasięgiem spotowania, więc nie mają szans wyspotować naszego bohatera, ale w zasięgu rysowania, więc to jest taka no, najlepsza, powiedzmy, odległość gwarantująca nam robienie uszkodzeń bez żadnych konsekwencji, bo my spota wtedy nie dostaniemy. Oczywiście po spotowaniu przez kogoś my tego expa otrzymujemy sporo mniej niż byśmy świecili sobie sami, ale ta granica pomiędzy zasięgiem spotowania a zasięgiem renderowania przeciwników to jest taka magiczna granica, którą myślę, że bardzo dobrze pamiętają wszyscy kierowcy Waffenträgera S100, który miał tragiczny kamuflaż, ale grając właśnie na granicy rysowania i znaczy na granicy renderowania przeciwników i spotowania właśnie WT-kiem należało grać i wtedy robiło się kolosalne uszkodzenia. 1 do 3 przegrywamy. Nasz bohater zrobił 1420 uszkodzeń. Skraca teraz tutaj w te obszary miejskie, żeby zamknąć tego ISA 3-2. IS 3-2 jest skupiony na naszych sojuszników. Dodatkowo ma tutaj jeszcze T95, który musi się zajmować, więc dobrze, warto tutaj pomóc amerykańskiemu TDK-owi, bo głupio byłoby go stracić, tak mocną maszynę, ale widzimy, że no nie wygląda to dobrze. Ten IS 3-2 go tam nieźle wymanewrował, 214 hapsów tylko u amerykańskiego TDK i nie daliśmy rady go uratować, a szkoda. Zrobiło się 3 do 7 w tym momencie. Tygrys 2 gęsi nas tylko jeszcze teraz jakiś beznadziejny strzał nam wszedł, to RNG nie po naszej stronie było, bo ten IS 3-2 już powinien gryźć glebę, a niestety przeżył, co oznacza, że może nam się odgryźć, może nam sprzedać bułę, więc bohater decyduje się na wycofanie i odjechanie od tego czołgu, żeby nie tracić hapsów. Tam wyjeżdża po niego chyba nasz obiekt 257. Spotykamy obiekta 263. Bardzo dużo szczęścia, nawet podwójnego szczęścia, bo najpierw zdążyliśmy czystym przypadkiem zgęsić tego obiekta 263, przez co zużył on zestaw naprawczy. On się od nas odbił, więc nie straciliśmy hapsów. No i teraz po tym, jak już ten 263 zużył swój zestaw naprawczy, to jesteśmy w stanie go na tej gąsce przytrzymywać. Może nie na tyle, żeby trzymać go całkowicie, ale jednak w momencie, kiedy on tę gąskę naprawia, to my za chwilę już mamy pestkę gotową i to jest praktycznie w tym samym momencie.
więc on już za wiele tutaj nie zrobi. Kończymy go, 3794 uszkodzenia zrobione, 713 asysty, bo tam jeszcze jakąś plombę dostał po naszej gąsienicy. Wyjeżdża Tygrys 2, który próbował gdzieś tam nas męczyć, więc się odgryzamy. 7 do 10, 3840 uszkodzeń zrobionych i wygląda na to, że ta wschodnia część mapy została ogarnięta. Dalej nie był wyspotowany Super Hellcat, ale też nie otrzymujemy żadnych strzałów w plecy, więc raczej tutaj nic stać nie powinno, chyba że skitrał się gdzieś totalnie przy linii i się boi. Nie pojechaliśmy po artylerię, dlatego że jeżeli zwrócimy uwagę na minimapie, to wielu przeciwników już znajduje się w okolicy naszej bazy i zwyczajnie po ludzku moglibyśmy zostać skapowani, więc dobra decyzja o powrocie. Oczywiście próba bronienia teraz własnego kapa będzie wiązała się z, o, jakieś lagi, będzie wiązała się z ryzykiem przyjęcia plomby od artylerii, ale obiekt 257, nasza topowa dziewiątka, on sobie nic z tej bazy nie robi, on stwierdził, że on pojedzie po artylerię. No, lepiej, ja uważam, że lepiej się wrócić, jeżeli jest taka możliwość, więc dobrze, że nasz bohater tę możliwość tutaj wykorzystuje. 9 do 12, 3 pojazdy, jesteśmy w plecy, pojawia się Su 130 PM, wchodzi ten strzał dość szczęśliwie, bo wcale tak być nie musiało. Jest Super Hellcat, jest Skorpion G. Skorpion strzela, nie trafia, Super Hellcat, na niego mamy przestrzał, więc trafiamy bez problemu. Dekapujemy, no i trzeba teraz pilnować jego, jak i tego AMX-a 1357, no bo jak się skitrają gdzieś tam w krzakach, to mogą nam zniknąć. Tutaj Super Hellcat oberwał znowu, Skorpion wykonuje jakieś tutaj dzikie pląsy, żeby w ogóle wyjechać i znaleźć przestrzał na naszego bohatera. Średnio mu to wychodzi, jeszcze ładnie tutaj dostaje po wieży. Jest no trochę w kropce, widać, że w bazie stoi już jedna maszyna, druga, nie wiem. A, to właśnie Super Hellcat sobie chyba wyjechał, a AMX dalej kapuje. Na razie nasz bohater ma jeszcze sporo czasu, więc się nie przejmuje tą bazą, ma do niej niedaleko. Skończył niemieckiego TDK, 5793 uszkodzenia zrobione. Teraz kończymy Super Hellcata, czwarty frag, prawie 6 klocków widocznych. No i AMX 1357 wiedział, że nie ma szans na skapowanie tej bazy. Ładnie tutaj nasz bohater obronił kapa, wybił wszystkich, którzy byli, a obiekt 257 jeździ gdzieś tam razem, jeździł, no bo 1357 właśnie został ubity. No nie dał rady na razie jeszcze drugiej artylerii załatwić, został też gdzieś tam radziecki niszczyciel Su-130 PM. No i teraz, kiedy już mamy spokój, jeśli chodzi o naszą bazę, jedziemy w stronę bazy wroga, wypadałoby znaleźć tego TDK, ewentualnie artylerię, chociaż wydaje mi się, że 257 może być szybszy, jeśli chodzi o znalezienie artylerii. Być może M12 wykorzystała to, że linia 1-2 należała do ich drużyny i sobie tamtędy po prostu przejechał. Fartowne spotkanie teraz tej Suki, znaczy fartowne dla nas, pechowe dla niej, że akurat przy przestawianiu idealnie nasz bohater ją złapał. Artyleria, no mniej więcej tak przed nami powinna być, jest My mamy 6 fragów, 3, 2, 5, 7 dobije teraz tą artę. Tak jest, wygrywamy 15-13. Zobaczmy screen. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę nasz dzisiejszy bohater uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego, do tego obrońcę, dużego kolibra oraz specjalistę. Moi drodzy, o właśnie, 91% odznaki biegłości. 6864 uszkodzenia, więc niewiele mniej niż Killstealer. Do tego 6 fragów, więc więcej. Jeśli chodzi o asystę, troszkę mniej, bo było 713, ale tylko 1000 uszkodzeń był na dystansie powyżej 300 metrów, więc więcej fragów, bliższy dystans spowodował, że nasz bohater uzyskał 1830 punktów bazowego expa, więc naprawdę bardzo, bardzo ładny wynik, jeszcze więcej niż miał Killstealer. No i tutaj też walka z dziewiątymi tierami zrobiła swoje, chociaż należy oczywiście w tej drużynie pochwalić i Skorpiona, i AMX-a 1357, bo prawie 2000 uszkodzeń nastrzelał, i T95, który no, tam się długo nie nażył, ale te 1100 uszkodzeń zrobił. 25 strzałów oddanych, 24 trafione, 22 przebite. Przejechane niecałe 2,5 km. Mimo strzelania z Golda, używania racji bojowych, to dzięki temu, że były odpalone zapłaty za bitwę w klanie naszego bohatera, zarobił on prawie 100 tysięcy kredek na czysto. Expa wpadło mu 5765 punktów. Moi drodzy, tak oto dzisiaj prezentują się dwie bitwy z Renegata, które chciałem Wam pokazać. Piszcie proszę, czy dalej tym czołgiem gracie, no bo w sumie od jego wprowadzenia, od maratonu na ten pojazd już no, kilka miesięcy minęło, ale ja dalej widzę, że na randomach on się pojawia, więc widać, że wielu osobom przypadł do gustu. Jeżeli dalej nim gracie, dajcie znać proszę w komentarzach. Dziękuję oczywiście za wszystkie łapki w górę pod tym materiałem. Zachęcam do zerknięcia w opis filmu, macie tam dużo przydatnych informacji. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite, zwłaszcza w tych trudnych czasach. Dzięki ślicznie bardzo za Wasze wsparcie, że dalej mogę działać i pracować w ten sposób. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!